Jestem w Szaflarach koło Nowego Targu. Mamy tutaj w Szaflarach bardzo ciekawy układ drogi biegnącej wokół stacji kolejowej. Tutaj dojeżdżamy drogą, jadąc od miejscowości Zaskale, dojeżdżamy wzdłuż torów kolejowych, wzdłuż stacji i za zakrętem mamy w tym momencie zamknięty przejazd. I za przejazdem, zaraz za przejazdem mamy skrzyżowanie, gdzie pierwszeństwo przebiega nam w lewo. Miałem już okazję to skrzyżowanie przejeżdżać, możecie tu na innym filmie zobaczyć. I tym razem pojadę sobie tak, jak przebiega droga z pierwszeństwem. Też jestem ciekaw, czy uda mi się, jadąc w ten sposób, wjechać na Zakopiankę w kierunku na Nowy Targ. Jadąc od Nowego Targu, nawigacja poprowadziła mnie skrzyżowanie dalej, a więc wjeżdżałem podporządkowaną drogą na wprost na przejazd. No i wydaje mi się, że tutaj na Zakopiankę w kierunku Nowego Targu jestem w stanie wyjechać. No ale mam tutaj dosyć trudne skrzyżowanie. Muszę w ten ruch się tutaj wybić, że tak powiem brzydko. A tutaj cały czas praktycznie jadą auta z prawej, lewej strony. No tutaj mnie puścili, tak więc dziękuję. Natomiast przypominam, jeśli tak by się stało, że na egzaminie byście się znaleźli w Szaflarach i byście wyjeżdżali na Zakopiankę w tym miejscu, czy w jakimkolwiek innym miejscu, to pamiętajcie, trzeba o tym powiedzieć, że ktoś ze swojego pierwszeństwa na waszą rzecz rezygnuje i z takiej rezygnacji korzystacie.